Test. Dawno nie słyszeliście mojego głosu. Ale i tak to jest zapasowy odcinek. Tak, robię zapasowe. Więc yy, są wrzucane zawsze o ósmej. Zawsze. No to dzisiaj Abusu Candy Toss to te królicki, a później jakie będziecie chcieli? W to jestem zła. <laughs> Moje najwyższe to jest czterysta trzydzieści trzy królicki złapane, jej! A ja po prostu jestem najlepszy, bo tutaj mam się skupić. Mam nadzieję, że głos mi się nagrywa. Bo tutaj mam się skupić, a ja będę tylko jeszcze komentować, więc jestem po prostu najlepsza. <laughs> Im, czy, bo wiecie, bo mam takie małe wspomnienie, że kiedyś jak z mamą poszłam po benzynę, tak do auta, tak żeby, no to mama zawsze mi dawała wlewać tą benzynę. I mama raz powiedziała, że chyba do pięćdziesięciu lub sześćdziesięciu złotych mam to zrobić. To ja tak wlewałam, wlewałam, a później do mamy powiedziałam ze smutkiem, mamo, musisz trochę więcej zapłacić. A mama powiedziała, tak, a ile? Skoro jesteś taka smutna. A ja odpowiedziałam, o jeden grosik. Bo ja po prostu tak wyliczyłam, że o jeden grosik, ale byłam taka smutna, bo nie zrobiłam tego dobrze. Ja po prostu wtedy nie wiem, czy ja chciałam się śmiałam, ale pamiętam, że ja po prostu miałam smutną minę. A później jak wróciliśmy do domu, to opowiedziałam to i się po prostu zaczęliśmy śmiać. O, albo powiem wam moje jedno przejęzyczenie. No to raz sobie zrobiłam lemoniadę. Yy, Okej, już wam mówię. Moja lemoniada to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent cytryna, jeden procent woda. A więc wiecie, jaka kwaskowata. A dla mnie jest dobra. Więc wtedy dałam dziewięćdziesiąt osiem procent. No okej. I wtedy dałam dziewięćdziesiąt osiem procent cytryny oraz dwa procent wody. Ja po prostu tak się skarżyłam na tą lemoniadę, nie pamiętam do kogo, ale ch- pamiętam, że do kogoś z mojej rodziny i mówiłam, no ta lemoniada smakuje jak rozwodniona woda. <laughs> A chyba chciałam wtedy powiedzieć, że smakuje jak rozwodniona cytryna. A tam powiedziałam rozwodniona woda. Mam nadzieję, że tym razem głos mi się nagrywa, bo raz jak nagrywałam Mini Ninjas, pozdrawiam osoby, które pamiętają to, albo które to znają, ja na tym się wychowywałam, Mini Ninjas najlepsze. Yy, no to wtedy, jak nagrywałam to, to było chyba parę miesięcy temu, no to ja tak się rozgadałam, o tylu rzeczach gadałam, a, to, a przez to, że to było na komputerze i ja jeszcze nie ogarnęłam, do tej pory nie ogarniam tamtego do nagrywania na komputerze, a do tego, żeby słychać było mój głos, z tego co mi się wydaje, to chyba muszę mieć włączoną kamerkę, a ja nie chcę włączonej kamerki, ja tak po prostu wtedy o tym nie wiedziałam. Ja tak gadam cały czas, gadam, gadam, gram. Nagrałam około jakiejś godziny lub więcej. A tam mi się, jakby to powiedzieć, kończę, mówię tak, chyba w ten sposób. Pa, widzimy się w kolejnym odcinku Mini Ninjas, ale oczywiście jak będziecie chcieli. Chyba jakoś tak to zakończyłam. Włączam... Włączam od nowa ten filmik, tak żeby sobie zobaczyć, czy czegoś tam nie zmienić. Tak wyciąć albo zmontować. A tam nie ma mojego głosu, jest, są same dźwięki z gry. A ja takie śmieszne historyjki opowiadałam. A teraz to nie wiem, czy ja je później opowiadałam. Więc ma, bym mogła wam to opowiedzieć, ale nie chcę się po prostu powtarzać. Bo to by było za nudne, takie ja się cały czas powtarzam. I to by nie było w ogóle fajne. Mam taki fajny pomysł na nazwanie tego filmiku. Najpewniej zmienił, najpewniej nie będzie taka nazwa, ale może będzie. Mam nadzieję, że nie zmienię zdania. Ja chcę, żeby nazwa tego filmiku był, brzmiała The Króliki. Nie wiem, o już wiem czemu. Bo Chucken, taki fajny youtuber, polecam. Ym, y, nazwał raz swój taki jeden odcinek The Schody i to było o schodach. Więc The Króliki, bo to jest o królikach.
Seems legit to me. Yes, uh, in this moment I will talk in English because my English is very good. Nie no, żartuję, mówię. <laughs> Nie potrafię za dobrze po angielsku. Ale bardziej siedzę na angielskim YouTube. Jakbyście weszli w moją wyszukiwarkę YouTube albo w listę tego, co oglądałam, to byście po prostu zobaczyli większość angielskie. Nie kłamię. To jest prawda. Ja teraz tak mówię i ile tu się ich pojawia? I pomyliłam się raz. Smutek. Smutek. A mogłam o tym nie mówić albo nie patrzeć, ile mam żyć. To wszystko moja wina. A niech się wypanie dziobaku. <laughs> Nie no, mam teraz za dobry humor, dlatego mam zamiar nagrywać więcej odcinków. No. A jak się zastanawiacie, dlaczego teraz tyle gachaliwe, po prostu raz pewnego wieczoru miałam taką chwilę, że chciałam po prostu dużo nagrywać i po prostu nie miałam pomysłu. Więc weszłam sobie w Gacha Life i po prostu zaczęłam rozmawiać i po prostu zaczęłam sobie gadać z jakąś tam postacią, ale wiecie, no robić sobie u nich reputację. Nie wiem, czy można tak nazwać. Poziom przyjaźni ulepszać. Przepraszam, jak czasem tak trochę krzyczę. Po prostu czasem poziom przyjaźni ulepszać i zacząć robić quizy. I ja po prostu wtedy sobie przypomniałam o tym, jak kiedyś nagrywałam, jak rozwiązuję quizy. Mam nadzieję, że to komukolwiek pomaga, bo powiem wam jedno, ja nie robię żadnych notatek. Ja to po prostu wiele razy przechodzę, żeby zapamiętać wszystko. Więc to jest moja pamięć. W sumie zawsze jak wychodziliśmy z mamą albo tatą do sklepu, to zawsze mnie brali, bo mam bardzo dobrą pamięć i ja po prostu jestem chodzącą listą zakupów. Nie zmieni nikt tego. Bo to jest tak, że ja mogę zapamiętać ustawienie... <laughs> Powiem wam coś śmiesznego. Mogę zapamiętać ustawienie drzew albo roślin do pewnego miejsca. O, do pewnego miejsca, co jest daleko, co widziałam bardzo rzadko. A już na przykład dat z historii to nie, to jest nierealne.
Czy ktoś mi powie... O, o, o! Słyszałam, że orzechy poprawiają pamięć. No, orzechy albo coś tam i... No to czy to działa, jak mam dobrą pamięć, ale też w tym samym czasie złą? Bo ja pamiętam, co się działo, kiedy chodziłam do przedszkola, takie parę historyjek. I może bym wam to opowiedziała. Ale nie chcę wyjawiać imion niektórych osób, więc muszę wymyślić jakieś ksywki. Albo będę po prostu mówić, a to jest mój kuzyn, albo to jest moja kuzynka, albo koleżanka lub kolega. O. Okej. Będę tak mówić. Więc przepraszam, jak ktoś z was, o kim teraz będę opowiadać, to ogląda, to nie obraźcie się na mnie, proszę. No to to było kiedyś tak. Chodziłam do przedszkola i po prostu miałam takie, jej, tata mnie odbiera z przedszkola, jestem bardzo szczęśliwa, uhu. <laughs> No po prostu byłam szczęśliwa, tata mnie odbiera, ten, zakła- zapina mi kurtkę i moja szyja została przycięta przez zamek. To ja po prostu wtedy wybuchłam tak płaczem, że nie wiem. Chyba słychać, chyba brzmiałam, jakby mnie ze skóry obdzierano, coś w ten deseń. Byłam mała, a to szyja i zamek, ała. A, bo powiem wam coś jeszcze. Chodziłam do dwóch przedszkoli. Tak, chodziłam do dwóch przedszkol. I to chyba było w tym pierwszym. Ale zanim poszłam do tamtego mojego drugiego, to ja w pierwszym byłam tak parę lat. Później szkoła. Moja pamięć do niektórych wydarzeń jest wspaniała, ale do imion nie pamiętam. Na przykład, żebym kogoś zapamiętała, to musi zlecieć dużo czasu. Zawsze jak kogoś yy, nowego poznaję, to muszę tak, to co jakiś czas muszę się pytać, jak ma na imię, bo jakiś ro, pa, jakieś parę tygodni muszę sobie po prostu słyszeć tej osoby imię, żeby zapamiętać. A ja po prostu jestem za leniwa, żeby zapisać sobie gdzieś tej osoby imię. Więc moja pamięć musi działać. Bardzo dobrze.
W sumie każdy, kto... O. W sumie bardzo dużo osób, które jest tutaj od y, moich początków. To są nadal moje początki. <laughs> Chyba. To wiedzą, że ja co jakiś odcinek mówiłam, że jestem leniem, ale chodzi mi o gachaliwę. Chodzi mi o to. O, o moja ulubiona nazwa kuromikumiko na komo kropka p l w dosłownym tłumaczeniu. Czarny zielona dziewczyna kropka p l. <laughs> Zawsze tak to tłumaczyłam i po prostu każdego rozśmieszałam. Mam do was pytanko, czy potraficie na czymś grać? Bo ja potrafię. Bardzo dobrze. A to jest nerwy. Ja przepięknie gram na nerwach. Na przykład przez moje żarty. Nie, chodzi, nie robię jakichś pranków, jakichś dziwnych. Chodzi mi o żarty. Żarty słowne. Na przykład, no, nie wszy... no chodzi o to, że ja po prostu zbyt często jest tak specjalnie mówię jednej osobie, żeby po prostu było już to mdlące, można tak powiedzieć. I wtedy łatwo jest tą osobę zirytować. Nie wiem, czemu lubię irytować ludzi. Taka jestem. No i jeden z żartów, nie wiem czego powiedziałam, ale nie chcę was irytować, więc przepraszam, jak was irytuję. O nie! I to jest tak. Co mówi lustro do lustra? Przepraszam, odbiło mi się. I zanim się spytacie, skąd mam ten żart, asystent Google! Google najlepszy! Czy ja właśnie... Ej, bo Google to jest taka liczba, co nie? I ja zapomniałam, czy to jest liczba ze stoma czy pięćdziesięcioma zerami. Z dziesięcioma czy pięćdziesięcioma. Kocham reklamy. Nie, nie chcę Facebooka. Może to będzie ostatnia runda? No nie wiem, po prostu lubię gadać. Powiem wam, dlaczego zaczęłam teraz nagrywać. Mam takie małe uczulenie na rośliny. I często przez to kicham, a w moim pokoju jest dużo roślin. I po prostu jak nagrywam, to ja się skupiam na nagrywaniu i nie chce mi się kichać. Przepraszam, jak mam chrypkę, ale no cóż. Żyćko.
E, a powiedzcie, napiszcie, jak wam się podobało moje waka- wo- mój wokal, że oh, all I know, all I know, loving you is a losing game. Oh, oh, to co wiem, to co wiem, kochając cię to przegrana gra. Co najlepsze, to ja nie wiem, czy ktokolwiek to przetłumaczył na YouTube albo gdziekolwiek na polski. Ja po prostu raz sobie tak puściłam i po prostu mam takie coś, że czasem chce mi się coś tłumaczyć. Tak, niedługo występ będą memy! Tak, będą memy! O. O. Smutek. Będą memy! Wybucha! Tak, to ja kiedy... <laughs> Powiem wam coś śmiesznego. Powiem, skoro teraz jest mucha. Ostatnio wyszłam z rodzicami, z siostrą do parku z ptakami. I po prostu nie chcecie, żebym ja, jak kiedykolwiek mnie spotkacie, najpewniej nie jestem anonimowa. Anonimka, o, kwaśna, moje dawne nazwy, a, uwielbiam! No to to było tak, że poszłam z nimi i po prostu zobaczyłam taką dróżkę. I po prostu my tam poszliśmy, ja miałam prowadzić, więc ja tak prowadziłam. A ja mam tyle witaminy jednej, nie pamiętam jaka to, która, jaka to, która odstrasza komary. A te komary chyba były wygłodniałe, bo one zaczęły za mną latać. I poszliśmy taką małą dróżką, która jest, ma wokół siebie dużo drzew oraz ma taki w pewnym miejscu stawik, więc tam było dużo komarów. I po prostu ja tak uciekam, staję, żeby oni mogli sobie tak spokojnie dojść. Ich komary, za nimi komary nie szły, tylko za mną latały. To była taka horda, no nie horda, tylko taka skupisko komarów, tak za mną cały czas latało. Ja tak do mamy podchodzę i mówię do tych komarów, komary, weźcie ją, nie mnie. <laughs> A komary nadal za mną. Więc ja po prostu, co jak, jak ja tak stawałam, to ja tak po prostu trząsnęłam sobą i po prostu próbowałam pacnąć te komary i wydawałam jakiś taki dźwięk.
I moja siostra cały czas się śmiała. I tak mam traumę na komary. Jestem cała pogryziona. Góra nie, tylko nogi są pogryzione. Siedzę w domu i nagrywam, bo nie mam co robić z życiem. Jak doszłam do czterystu trzydziestu trzech. High score. Okej, to Games. Jak będziecie chcieli, to po prostu napiszcie, które to ma być, czy Phantoms Remix, Ducky, Doji, czy Bex Festival, czy One i czy Smav, czy Narwal Sky, czy Orca Spush, czy Big Puff. Czy chcielibyście znowu królicki? A więc pa!